Witam na moim kanale Pomysłowa Kuchnia, gdzie przygotuję roladę biszkoptową z jabłkami. Owoce obieram ze skórki i kroję na mniejsze kawałeczki. Następnie podsmażam na patelni z dodatkiem cukru. Cukru dodajemy 50 do 100 g w zależności od kwasowości owoców. Ja, że miałam owoce słodkie, dodałam około 50 g. Gdy owoce są nieco rozgotowane, takie podduszone, zagęszczamy je budyniem wraz z sokiem jabłkowym. Dokładnie musimy wymieszać, zalewamy, chwilę podsmażamy jeszcze i odstawiamy do wystudzenia. Gdy masa nam będzie stygła, przygotowujemy biszkopt. Białka ubijamy na sztywną pianę z dodatkiem cukru. Cukier dodajemy w dwóch partiach oraz cukru wanilinowego. Gdy wszystko jest dokładnie ubite, dodajemy po jednym żółtku. Mąkę będziemy już mieszać łopatką, aby nie zniszczyć struktury naszej piany. Dzięki temu biszkopt jest delikatniejszy, gdy mąkę mieszamy łopatką. Mąkę pszenną mieszam razem z mąką ziemniaczaną i proszkiem do pieczenia. Razem mieszam i przesiewam bezpośrednio do miski z ubitą pianą jajeczną. Mąkę przesiewamy na 2-3 razy. Dzięki temu biszkopt jest bardziej puszysty i nie ma w niej grudek mąki. Gdy biszkopt już jest dobrze wymieszany, około 1/5 ciasta przekładam do osobnego naczynia. Do odstawionej części biszkoptu dodaję około 3 g cynamonu. Dokładnie mieszam i przekładam do szprycy, gdzie następnie będę robić dowolne wzorki pod biszkoptem. Dowolne wzorki, które wykonamy na formie, zapiekamy około 4 do 5 minut w temperaturze 150-160 stopni Celsjusza. Należy uważać, żeby nie przekroczyć czasu zapiekania, gdyż może nam się to spalić i będzie szpeciło ciasto, a nie zdobiło.
Będziesz wtedy czuć spalenizną, a nie pięknym zapachem cynamonu. O, jeszcze mi spadła dodatkowa kropelka. Nasze wzorki po upieczeniu są bardzo delikatne i musimy uważać, jak będziemy nakładać reszty biszkopt, aby po prostu nie zniszczyć naszych pięknych wzorków. Po upieczeniu daję pozostały biały biszkopt i zapiekam około 10 minut w piekarniku w temperaturze 150-160 stopni. Po upieczeniu biszkopt zostawiam na papierze, wykładam masę moją z jabłek, uważając, żeby 1/3 ciasta została bez owoców, bez masy. Chciałam jeszcze zaznaczyć, że moja rolada nie będzie pięknie zwinięta, gdyż już w innych filmach podkreślałam, że ja mam mniejszy piekarnik, bo mam z funkcją mikrofalówki i moje blaszki formy są o wiele mniejsze niż tradycyjny piekarnik i dlatego nigdy mi w roladzie nie wychodzi piękny ślimak. Jeżeli ktoś posiada duży piekarnik, odpowiednią standardowe blaszki, zawsze wyjdzie piękny ślimak. Mi niestety nie wychodzi, ale rolada jest tak piękna, że musiałam podzielić się, tak piękna, tak smaczna, że musiałam się podzielić z Wami przepisem. Życzę smacznego.